No i zobacz, teraz porównamy sobie, tutaj masz dwadzieścia pięć złotych, no nie, w Warszawie. Ale powiem Ci właśnie, operatorzy też często dostają na początek dwadzieścia pięć złotych, po to, żeby operatora sprawdzić na początek i pan tam, po, nie wiem, po miesiącu dostaje więcej, tak? Jeżeli się sprawdzi. Ale też jest ogromna taka różnica między samymi województwami w naszym kraju. Jeżeli jesteś na przykład z Podkarpacia, masz całkiem inną stawkę niż jak jesteś na przykład z Zachodniopomorskiego, mimo że robiłbyś na takiej samej maszynie. Miał takie same uprawnienia, to samo doświadczenie i tak dalej. Więc ten taki rozstrzał, jeżeli chodzi o zarobki, to w Polsce potrafi być od trzech i pół tysiąca miesięcznie do powiedzmy piętnastu tysięcy miesięcznie. Oczywiście mówię o pracy na umowę. Do tego większość umów w Polsce w budowlance jest płacona od najniższej krajowej, reszta jest pod stołem. Więc żeby dostać taką robotę, gdzie masz płacone wszystko tak jak się należy, te podatki, składki i tak dalej, to jest ciężej już o taką firmę, ale nie jest niemożliwe, żeby dostać. Do tego też, jeżeli weźmiemy sobie świeżych operatorów, no to oni też gdzieś muszą się załapać, no nie? Dlatego przyjmują po prostu pracę za mniejsze pieniądze, żeby po prostu móc tylko zdobyć doświadczenie i później dzięki temu mogą sobie już jakoś tam przebierać w ofertach, no nie? Dzięki temu potem mogą właśnie więcej zarobić, ale to, że tak powiem, swoje frycowe trzeba odpłacić. I dlatego takie stawki, a nie inne. Do tego te stawki jeszcze, no powiem tak, że nie ruszyły za bardzo od x lat. dwadzieścia pięć złotych ja miałem w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy pracowałem na koparce. No to już mamy dziesięć lat teraz, no już prawie jedenaście. Więc to też jest takie, no widzisz, no te stawki nie ruszają z miejsca za bardzo. Znowu w, dwa, w tym samym roku, co wtedy ja miałem dwadzieścia pięć złotych, to pamiętam właśnie, bo mieliśmy tam też ochroniarza na budowie. Ochroniarz w tamtych czasach, jemu wychodziło chyba cztery pięćdziesiąt na godzinę. A, no i widzisz, teraz właśnie to jest trochę, dla was jako ochroniarzy jest trochę lepiej zrobione, ponieważ jest tam jakaś ta najniższa i tak dalej, więc nie możecie mniej zarobić, prawda? To, bo to też te cztery pięćdziesiąt na tamte czasy moim zdaniem uwłaczało jakiejkolwiek godności, a każdy zawód jest potrzebny. Nieważne, czy to jest ochroniarz, operator, lekarz, yy, sprzątaczka, każdy jeden zawód jest ważny, bo to tworzy wspólnie jedną całą układankę. No ale wracając do sprawy, no to właśnie no jest tak z tymi stawkami dalej średnio, ponieważ nie są podnoszone stawki z roku na rok, tylko jest wszystko tak samo, nie? To, że ceny w sklepach rosną, nie znaczy, że rosną stawki dla operatorów. One rosną, ale bardzo, bardzo powoli. Dopiero jak firmy przekonują się, że nikt już za te pieniądze naprawdę nie chce przyjść, nawet pies z kulawą nogą nie zapuka o ich bramę, to dopiero wtedy rzucają, a damy dwa złote więcej, no nie? No i też jest sprawa tego typu, że w Polsce mamy pełno sprzętu, który jest naprawdę w złym stanie technicznym i często trzeba się nakombinować, napierdzielić, żeby cokolwiek z tym zrobić.
Jeżeli ktoś już tam zarabia powyżej dziesięciu tysięcy, oczywiście to będzie delegacja, to nie ma się też co łudzić, no bo to ciężko jest zarobić, powiedzmy koło dyszki będąc na miejscu, bo przeważnie na miejscu takie fuchy są już obstawione przez taką powiedzmy stałą ekipę, gdzie oni robią aż do śmierci. A ty jako taki powiedzmy operator, który gdzieś tam zaczyna, no to musisz niestety najlepiej, żeby jakoś tą twoją karierę poprowadzić, to pojeździć po, po całym kraju i zdobyć trochę doświadczenia tu, trochę tam, no i dzięki temu potem, mówię, możesz przebierać w ofertach i im więcej masz doświadczenia, im więcej umiesz, czy umiesz obsługiwać systemy trzy D, tachimetr, nie wiem, cokolwiek innego tam umiesz obsługiwać, rototilta czy inne takie rzeczy, to zawsze działa na twój plus i dzięki temu możesz mieć tam większe pieniążki, no nie? To wtedy już powiedzmy z tych dwudziestu pięciu złotych nie zaczynasz, tylko zaczynasz stawkę na przykład od czterdziestu złotych na początek nawet, nie? I potem to idzie w górę. No i też tak jak mówię, tutaj zależy dużo od sprzętu, na którym pracujesz. W tym momencie wydaje mi się, że najbardziej poszkodowani będą operatorzy walca. Oni są najgorzej opłacani. Jeszcze tak chyba trzy lata temu, no to widziałem na walcowych stawki od osiemnastu do dwudziestu dwóch złotych. Nie wiem, jak jest w tym momencie, ale podejrzewam, że w tym momencie walcowy ma coś też między dwadzieścia pięć a dwadzieścia osiem złotych, bo no już tak rynek powiedzmy też to weryfikuje i coraz mniej tych walcowych, czy nawet spycharkowych, równiarkowych, innych operatorów. Jest ich tak coraz mniej, młodzi ludzie też nie chcą się do tego garnąć, starzy ludzie odchodzą znowu na emeryturę i robi się ta jakaś tam też przestrzeń, stawki dalej stoją, ale no mam nadzieję, że za jakiś czas ten zawód, że tak powiem, będzie trochę lepiej płatny w Polsce i więcej ludzi będzie mogło dobrze zarobić.